Muszę Wam powiedzieć, że zastanawiałam się, czy w ogóle montować ten film. Miałam go nie wstawiać, ale wstawię go po głębszym namyśle. Tylko dlatego, żebyście zobaczyli, że nie zawsze życie jest piękne i kolorowe, tak jak pokazujemy. Czasami jest źle i wszystko beznadziejnie i nie zawsze jest idealnie. Także zapraszam na fantastycznie nieudany dzień ze mną.
Hello, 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 witam się z Wami. Bez makijażu jeszcze nie ogarnięta, ale to nic. Zebrałam się w końcu z łóżka po kilku godzinach. Muszę przyznać, ciężko, bo miałam dzisiaj wyjątkowo gorszy poranek i gorszy dzień, także no ogólnie ten czas nie jest najlepszy w moim życiu, także ogarniamy się i jedziemy na zakupy, a później spróbujemy sobie jakoś
Załatwić ten dzień, żeby był przyjemniejszy i żeby
żeby był przyjemniejszy i żeby w końcu udało mi się wyspać, także moja sąsiadka woła kota, jak słyszę. Także co? Zbieramy się, jedziemy, jedziemy, kupimy jakieś olejki eteryczne i będziemy robić dzisiaj mydełka, bo przyjeżdżają do mnie niedługo goście, także lubię, jak mają coś takiego, wiecie, ode mnie, także tak, będzie dobrze. Zabieramy się za ogarnianie, bo wyglądam strasznie, ale to jest efekt dwóch tygodni praktycznie niespania. Dobra, makijaż mamy skończony, więc możemy się ubrać i jedziemy na zakupy. Widzicie to? Miałam popękane wargi, zgryzłam, nałożyłam na to później tint. Teraz nie mogę się tego pozbyć od czterech dni. Jeżeli macie jakieś pomysły, to możecie śmiało pisać. Próbowałam chyba już wszystkiego. Jedynie co, no to kwasku cytrynowego sobie nie położyłam, no ale nie położę, bo umrę wtedy z bólu, bo to jest jednak ranka. A dodatkowo zabarwiona tintem, także no ciekawie, ciekawie. Natomiast całość moich ust mi się bardzo podoba, za wyjątkiem tego czegoś. Uwielbiam ten efekt kredki i właśnie błyszczyka. A teraz co? Ubieramy się, pokażę Wam stylizację, bo jest oczywiście taka już jesienna, bo już jest jesień. Niestety, także ubieramy się i zabieram się z Wami na zakupy, zanim nam wszystko zamkną. Bo ciężko mi się było się zebrać, oj ciężko. Po dwustu siedemdziesięciu pięciu przebiórkach, rozmazaniu makijażu, wmalowaniu się z powrotem i wszystkim dookoła, po prostu ubrałam sobie zwykłe leginsy, czarny sweterek, kurtkę, bierzemy torebkę, telefon i okulary, bo pasowałoby coś widzieć na tych zakupach. Kupujemy produkty i będziemy się później odstresowywać i nabierać sił, bo już za tydzień lecimy na wakacje. To znaczy, jak wy to oglądacie, to ja prawdopodobnie już jestem na wakacjach.
Okej, przy okazji zobaczyłam, że na Vinted sprzedałam sweterek, bo to była w sumie moja pierwsza rzecz, którą sprzedałam pierwszy raz, cokolwiek w ogóle wystawiałam na tej aplikacji, ale robiłam ostatnio porządek w szafie i tak wyszło, więc yy, tak sprzedam właśnie sweterek. I byłam wysłać paczkę, nawet nie wiedziałam do końca, jak to działa, czy w ogóle się będzie punkt otwarty Evri, ale na szczęście był, także jedziemy dalej. Moje okulary, jestem z nich nieziemsko dumna, kupiłam sobie ostatnio i to są okulary z polaryzacją, czyli jak świeci słońce, to już się robią przyciemniane, jak mamy taką pogodę jak teraz, to są tak pół na pół, a jak mamy całkiem ciemno, to są wtedy normalnie jasne. Powiem Wam, fajna sprawa, podoba mi się to, podoba mi się ten efekt. Nie wyglądają źle. Dajcie znać, co sądzicie. A ja jadę. Najpierw pojedziemy sobie do Home Bargaina, zobaczymy, co mają. Później pojedziemy sobie do Sainsbury'ego, bo tam na pewno mają duży wybór olejków zapachowych. Tak przynajmniej kojarzę. A później wstąpimy sobie do Lidla, bo trzeba jakieś tam, wiecie, warzywka i owocki sobie kupić, bo trzeba coś jeść zdrowego, a nie tylko fast foody i gotowe jedzenie. Także jedziemy.
No więc tak, na samym wejściu mieliśmy mały akcent Halloween. Tak naprawdę myślałam, że to jest wszystko. Bo za chwilę były robaczki do karmienia ptaszków, jakieś kubki, szampony, odżywki z tej firmy Glow, no i środki czystości. I tak wyglądało wejście. Byłam w szoku tak naprawdę, bo zazwyczaj jest bardziej tematycznie. Był za to nowy flash na jesień o ładnym zapachu, więc go sobie wzięłam i mam nadzieję, że w domu będzie mi ładnie pachnieć podczas sprzątania. Mieliśmy jakieś płatki, herbaty, wiecie, takie typowe promocyjne rzeczy, które teraz mają, jakieś babeczki, ciasteczka, cukierki, jakieś kosmetyki. No i tutaj mieliśmy wodę i mój dział, czyli kąpiel. Mają bardzo fajne te sole i do kąpieli, także ja je uwielbiam. Tutaj były zaraz płyny, gąbki, nie gąbki i tak dalej. Gąbki sobie wzięłam, bo chciałam sobie właśnie zobaczyć, czy uda mi się coś zrobić z nich i myślę, że w następnym czasie, nie teraz. Natomiast na końcu tej alejki mieliśmy już wywieszone stroje na Halloween i tak bardzo halloweenowe, a pomiędzy tym wszystkim było co? Choinka. No ludzie, mamy wrzesień. Jak to wy oglądacie, ok, jest koniec, natomiast ja to nagrywałam i jest początek praktycznie, więc no niecała połowa. Więc no co to ma być? No ale dalej mamy Halloween, Halloween, jeszcze raz Halloween. Tak jak widzicie, oni tutaj szaleją na tym punkcie, jest tego masa. Tutaj miałam szok. No króliczki wielkanocne i te wieńce też wyglądały na takie strójki bardziej wielkanocne. Myślę, mamy tutaj zimę, jesień i wiosnę, wszystko w jednym.
Masę słodyczy, słodyczy, wiecie, bo tutaj na Halloween dajemy słodycze w tym. No i wchodzimy w kolejną alejkę, tam co? Bombki i święta Bożego Narodzenia. Swoją drogą całkiem ładne, ale no nie ma to swojego klimatu. Ludzie, jest trochę za wcześnie. Nie wiem, dajcie znać, co wy sądzicie o tym. Myślę, że gdyby to się zaczynało w listopadzie chociaż, to byłoby bardziej czuć magię tych świąt później i tak dalej, bo w tym momencie mam nadzieję, że mam wrażenie, że jesteśmy wszyscy przebodźcowani tymi świętami tak naprawdę już od końca sierpnia, także troszeczkę za wcześnie stanowczo, przynajmniej jak dla mnie. Dajcie znać, jak wy uważacie. Bo ja lubię święta i lubię tą magię, no natomiast niekoniecznie w sierpniu czy też wrześniu. Mam w ogóle wrażenie, że niedługo to w radiu będzie lecieć Merry Christmas. Tutaj mieliśmy końcówkę lata, jakieś tam namioty i tak dalej, a tu już oczywiście kolejna alejka, same opakowania na prezenty już właśnie świąteczne. Tutaj jeszcze jakieś poduszki, jakieś takie pierdoły i okej, ale no naprawdę te święta już tak szybko. Tutaj mamy jeszcze resztkę wakacji, także mogliśmy się znaleźć w sklepie wszystkie pory roku. Naprawdę. Wszystkie święta, wszystko po prostu było tam. Po prostu wszystko razem. Co byście nie chcieli.
I zaczęło pięknie świecić słońce. Może to znak, że moja karta się naprawi, bo nie wiem, co się dzieje, ale nawet kontaktowałam się z bankiem. Bank nie widzi transakcji, transakcje zostają odrzucone automatycznie, zmieniłam kod PIN, karty nie działają, dobrze, mam przy gotówkę jakąś. Więc idę sprawdzić to jeszcze do bankomatu i do Sainsbury'ego, także zobaczymy, jak to będzie. Ale mamy kupione część rzeczy, idziemy teraz do Sainsbury'ego, a później jeszcze do Lidla. Także zobaczymy, co Sainsbury ma w swojej ofercie świątecznej i, Boże, i halloweenowej, bo jak widzieliście w Home Membersie jest po prostu misz-masz. Mamy już święta, mamy jesień, mamy wszystko, czego tak naprawdę możemy tylko chcieć. Także no ciekawie, ciekawie. Święta tuż, tuż. Początek września. Tuż, tuż.
Natomiast po przejeździe moja sąsiadka mnie zostawiła.
I tak wróciłam. Boże, jak ja wyglądam dzisiaj, no masakra. Trzeba coś z tym zrobić koniecznie, szczególnie z moimi oczami. Nieważne. Doesn't matter. Wróciłam. Nic prawie nie kupiłam, ponad sto funtów zapłaciłam, rachunek jest prosty. Ostatnio wszystko w Anglii jest bardzo drogie, tak naprawdę nie kupiłam nic takiego wielkiego, zaraz Wam tak mniej więcej pokażę. Po prostu wszystko poszło do góry w sklepach, wszędzie. Tutaj również, także nas to też nie omija, więc no. Jest jak jest. <clears throat> Natomiast y, może jest dalej, uważam, trochę taniej niż w Polsce. Jeśli chodzi o moje konto, naprawiłam je w ten sposób, jak mi polecił pan z infolinii, czyli założyłam po prostu kartę w telefonie i wtedy ona działa, normalnie nie działa. Dziwne. Mają się tym niby zająć i może jutro to będzie naprawione, a może nie, a może za tydzień, a może za rok. Oni nie znają przyczyny, więc nie wiadomo, czy jest problem ogólny, czy jest problem, bo co. W każdym bądź razie chciałam po prostu, żeby mi przysłali nową kartę, bo czułabym się tak pewniej, <laughs> jadąc na wakacje za granicę, e, móc skorzystać z tej karty w razie czego. No ale no. Nie, nie dostałam takiej ten, bo oni będą próbować ten problem rozwiązać. Także no, ciekawe, ciekawe. Rozpakowuję zakupy, mniej więcej Wam pokażę, co kupiłam. Nie ma tego naprawdę zbyt wiele. Kupiłam parę olejków jedynie zapachowych, lawendowych i róża ogrodowa. Ma piękny zapach. Kupiłam też jakieś zwykłe maseczki, nie maseczki i tym podobne rzeczy. Tak jak widzieliście, w Home Mercie najbardziej jest właśnie rzeczy takich do ozdób i tak dalej, przynajmniej w tych sklepach, w których póki co byłam. A póki co na razie więcej się nie wybieram, chyba że właśnie już z moją mamą jak przyjedzie, to może po prostu się przejdziemy i zobaczymy coś ciekawego, zobaczymy. Natomiast dzisiaj biorę się właśnie za robienie i przygotowywanie rzeczy dla nich. No oczywiście też część na sprzedaż, <clears throat> bo jak robię, to robię już przeważnie w większych ilościach, wiecie jak jest. Także będziecie mogły sobie też u mnie na Facebooku czy tam na Vinted zakupić właśnie, również na TikToku, <clears throat> produkty, które właśnie tworzę, czyli świece, woski, balsamy, peelingi do ciała i takie również całe zestawy. Także to Wam pokażę, jak to wygląda i mniej więcej może trochę proces stworzenia. A później mam nadzieję, że w końcu padnę i uda mi się zasnąć, bo tak jak mówiłam ostatnio na filmie, dalej spać nie mogę, czyli to już będzie trzeci prawie tydzień. Jest to męczące, powiem Wam, jest to strasznie męczące, jak się czuje człowiek zmęczony, nie chce mu się nic, no bo jest zmęczony, natomiast nie może też spać. Jest to w ogóle bardzo strange, więc mam nadzieję, że uda mi się to
W końcu osiągnąć i w końcu uda mi się zasnąć. Na początku starałam się nie pić, pić mniej kawy, później starałam się również rzucić napoje energetyczne, bo tak to jest mój problem. <clears throat> Natomiast w ogóle staram się teraz tego nie pić. Zawsze tam jakiś zapas mam oczywiście, w sensie dzisiaj sobie zrobiłam, ale jak piję, to piję rano i później już staram się nie pić. I dalej mam ten problem, także nie wiem. No i później właśnie chodzenie przytomne. Tak to bywa. A twarz wygląda jak wygląda. I od razu wiek widać. Niedobrze, niedobrze. Działamy.
I musiałam sobie zrobić po prostu chwilę przerwy, ponieważ dzisiaj, nie wiem, mam jakiś taki dzień, że wszystko, co robię, to się dosłownie pieprzy. Nie wiem, czy to za sprawą tego, że mam dzisiaj kobiece dni. O tyle lepiej, że dostałam je sześć dni wcześniej, więc jest szansa, że nie będę już ich mieć na wyjeździe, a tak miało być. Czy coś innego jest tego powodem? Nie wiem, ale po prostu wszystko, czego dzisiaj się dotknę, to po prostu pieprzę, więc nie wiem, po prostu no masakra. Pokażę Wam, ile udało mi się zrobić. Nie ma tego zbyt wiele, zrobiłam tylko peelingi, które też uważam, że nie do końca są idealne, więc po prostu zużyję je sobie sama. Natomiast resztę postaram się zrobić w najbliższym czasie, bo nie mam za dużo tego czasu już, całe pięć dni. Więc tak, mam nadzieję, że po prostu wezmę sobie teraz prysznic, wykąpię się, odprężę trochę, poczytam książkę, nie wiem, cokolwiek, żeby po prostu ten dzień się już skończył. Bo masakra. Nic, po prostu żywcem nic mi nie wychodzi. Ale tak, dziewczynki, też mamy czasami takie dni. I chyba w życiu każdego człowieka, nie tylko kobiet, są czasami takie dni, że po prostu no nic nam nie wychodzi, a wszystko, co zaczynamy robić, jest do dupy. I po prostu to najzwyczajniej w świecie no rozwalamy i nie zawsze się nam wszystko udaje. Pewnie powinniśmy to zaakceptować. Także tym akcentem kończę na dzisiaj i życzę Wam miłego wieczorku, poranka, nie wiem kiedy to oglądacie. Całuję buziaki.